Płacą za coś kartelowi.
Zobaczmy za co.
Ochrona?
Kilku.
Zajmę się nimi.
Zostaw coś innym.
Przyjąłem. Idę do ciebie.
Strzykawka.
Z trucizną?
Nieśmiercionośną. Wyłączę ich z akcji.
Środki C I A.
Witaj w moim świecie. Wstrzyknij to ochroniarzom, a zgarniemy gościa z kartelu.
A ty?
Zgarnę was. Daj znać.
Przyjąłem.
zero sześć, raport.
Gadają o terminach.
Kiedy ruszają?
Dziś w nocy.
Obserwuj ich. Musimy wiedzieć, co to za ładunek i dokąd zmierza.
Tak jest.
Czekaj. Dwóch ochroniarzy kartelu na końcu mostu.
Widzę cel.
Trzymaj broń w ukryciu. Zobaczmy, czy się rozdzielą. Dobra, jeden odchodzi.
Idzie w moim kierunku.
Pójdę jego śladem.
O, spokojnie, stary. O jednego za dużo, co? Ochroniarz zdjęty, most czysty.
Świetna robota. Zbiórka przy mnie.
Warta jeden. Ładunek to człowiek. Jeden V I P w drodze do U S A.
John, kto to jest?
Major Hassan Zayani. Jestem przed kawiarnią.
Chryste, to znaczy, że jest w Meksyku.
Przy wejściu.
Czyli mamy czas, żeby go powstrzymać.
Musimy dorwać naszego kumpla z kartelu i go przycisnąć.
Jeśli Hassan dostarczy rakiety do Stanów, będą trupy.
Co robi?
Weź to.
Co to ma do cholery być?
Granat wabik. Zadziała. Wróć do Laswell i zacznijmy imprezę.
Na końcu alejki. Kiedy wybuchnie panika, wtedy kartel go przeniesie.
A ja zajmę się tym dalej.
Możemy się dzielić na trzy.
Na twój znak. Gaz, nadchodzą ochroniarze. Ja wezmę jednego, ty drugiego.
Ochroniarze zdjęci. Idę do pana kapitanie.
Pośpiesz się.
Załatwię ewakuację.
Wchodzę. Stul pysk. Chodź za mną. Warta jeden, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel za nami!
Panie sierżancie! Warta jeden, strzelają do nas. Trzech wrogów na południu.
Zrozumiałam, zbliżam się. Policja też jest w drodze. Będzie tu za trzy minuty.
Czysto.
Gaz, dawaj strzykawkę. Działaj, gaz. Podnieśmy go. Warta. Pora ruszać.
Przyjęłam w drodze.
Pakuj go.
Niezła robota.
Wzajemnie.
Musimy wiedzieć, gdzie wiozą Hasana i go przejąć.
Wybudzimy go i pogadamy.
Skąd pewność, że coś powie?
Potrafię być przekonująca.